Zadania ucznia. Jakie uczeń Chrystusa ma zadania? Tematem, jakim się zajmujemy, to jest zagadnienie ucznia, pokora, a także wzór osobowy, jaki mamy w Janie Chrzcicielu. Zajmiemy się także fragmentami z Ewangelii Marka, 6 rozdział, 12 do 13 wersetu oraz Marka, 6 rozdział, od 30 do 43 wersetu. Czego spodziewa się po nas Pan Jezus Chrystus? W Ewangelii Marka, 6 rozdział, od 12 do 13 wersetu, Pan Jezus Chrystus wysłał 12 uczniów do narodu izraelskiego. Bycie częścią tej grupy byłoby bardzo ekscytujące. Tak, ekscytujące. Głosili to samo przesłanie, które głosił Jan Chrzciciel i Pan. Jezus był Chrystusem. Ci, którzy w Niego uwierzyli, otrzymali życie wieczne. Jeśli cały naród by upamiętał się ze swoich grzechów, Królestwo Boże przyszłoby do tego pokolenia. Jan i Pan Jezus Chrystus głosili wielkim tłumom. Podobnie było z 12. Mieli przywilej udania się z tą dobrą nowiną do wielu żydowskich miast. Ale było coś więcej. Dzięki mocy danej im przez Pana Jezusa Chrystusa byli w stanie czynić cuda. Wypędzali demony i uzdrawiali wielu chorych. Nie wątpię, że wielu, którzy słyszeli ich przemówienia i widzieli, jak dokonywali tych cudów, było pod ich wrażeniem. Jestem również pewien, że 12 miało chwile, w których byli zadowoleni, a może nawet i dumni z osiągnięć. Łatwo było im dojść do wniosku, że są uczniami odnoszącymi sukcesy. Wyniki mówiły same za siebie. I jak można mierzyć sukces inaczej niż obecnością i uwielbieniem wielkich tłumów? Takie spojrzenie na sukces może jednak prowadzić do katastrofalnych skutków. Uczeń może czuć, że sukces został osiągnięty, gdy ludzie są do niego przyciągani. Jeśli wiele osób jest pod wrażeniem jego darów i umiejętności przemawiania, to znaczy, że dobrze sobie radzi. Ale nie to czyni ucznia odnoszącym sukcesy. Nawet w Ewangelii Marka, 6 rozdział, widzimy, jak mierzyć taki sukces.
Tak, nie to czyni ucznia odnoszącego sukcesy. Nawet w Ewangelii Marka 6 widzimy, jak mierzyć taki sukces. W Marka 6:30 uczniowie wracają ze swojej służby dla narodu. Nie wiemy, jak długo byli na tej trasie głoszenia, ale kiedy przyszli do Pana Jezusa Chrystusa, opowiedzieli Mu o wszystkim. Nic dziwnego, że powiedzieli Mu o tym, co uczynili i czego nauczali. Prawdziwa miara tego, co robili, pojawia się w następnych wersetach. W Marka 6:31 wielki tłum ludzi przyszedł słuchać Pana Jezusa Chrystusa. Uczniowie powiedzieli tysiącom ludzi, że Jezus jest Chrystusem. Dokonywali cudów, ponieważ byli Jego ambasadorami. Następnie ludzie przychodzili, by zobaczyć Go naprawdę. Tak, wszelka duma, jaką 12 mogło odczuwać, gdy głosili i uzdrawiali ludzi w różnych miastach, była nie na miejscu. Zadaniem ucznia nie jest imponowanie ludziom. Takim zadaniem jest wskazywanie ludziom Chrystusa i drogi do Chrystusa. Kiedy tłumy przyszły, by usłyszeć tego, o którym mówili uczniowie, On w cudowny sposób ich nakarmił. Pokazał im, że jest ich prawdziwym pasterzem. Tak czytamy w Ewangelii Marka 6, 39-43. 12 było niczym bez Niego. Niczym. Tak, niczym bez Pana Jezusa. Zastanawiam się, co myślało 12, gdy ludzie wyszli, by słuchać przemawiającego Pana Jezusa. Czy byli urażeni, choć trochę, że uwaga skupiła się na nim, a może mieli postawę Jana Chrzciciela, który wskazał, że on musi wzrastać, czyli Pan Jezus musi wzrastać, on musi wzrastać, a Jan musi się stawać mniejszym. Byłoby zrozumiałe, gdyby poczuli odrobinę zazdrości, ale jestem pewien, że takie uczucia minęły, gdy osiągnęli duchową dojrzałość duchową. Możemy wpaść w tę samą pułapkę. Możemy myśleć, że odnosimy sukcesy jako naśladowcy Chrystusa, gdy ludzie są pod wrażeniem naszych osiągnięć, ale prawdziwą miarą sukcesu jest to, że wskazujemy ludziom na Chrystusa. Wskazujemy ludziom na Niego, na Pana Jezusa Chrystusa.
Uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Tylko w Panu Jezusie jest ratunek przed należną Tobie karą piekła wiecznego. Dlatego uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony. Bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Niech Bóg Ci błogosławi.